Leopold Staff. Wysokie drzewa. O, cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa, w brązie zachodu kute wieczornym promieniem, nad wodą, co się pawich barw blaskiem rozlewa, pogłębiona odbitych konarów sklepieniem.
Zapach wody, zielony w cieniu, złoty w słońcu, w bezwietrzu sennym ledwo miesza się, kołysze. Gdy z łąk koniki polne w sierpniowym gorącu tysiącem srebrnych nożyc szybko strzygą ciszę.
Zwolna wszystko umilka, zapada w krąg głusza i zmierzch ciemnością smukłe korony odziewa, z których widmami rośnie wyzwolona dusza. O, cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa?